Witam Cię bardzo serdecznie i pozdrawiam w ten piękny dzień, chociaż nie słoneczny, ale nie zawsze musi być słońce na zewnątrz. Możemy my swoją osobą starać się wprowadzać więcej słońca. Więc słonecznie Cię pozdrawiam mimo chmur na zewnątrz. W tą niedzielę Dobrego Pasterza, czwartą niedzielę wielkanocną. Dalej przeżywamy w Kościele ten niezwykły czas, jakim jest okres wielkanocny, który trwa aż pięćdziesiąt dni. Nie zapominamy o tym, co się wydarzyło w Triduum Paschalne, a zwłaszcza w Wigilię Paschalną, czyli Wielką Sobotę, z soboty na niedzielę, kiedy wszystko się dokonało. Jezus Chrystus odkupił nas, zbawił, ocalił, wyrwał ze śmierci. I teraz zaprasza nas Kościół do tego, żeby, żeby przeżywać te tajemnice, żeby odkrywać to zmartwychwstanie w swoim życiu, żeby zobaczyć, z jakiego grobu Jezus Chrystus chce mnie wyciągnąć. Gdzie jest ta śmierć, która mnie dopadła? Gdzie są te moje lęki? Gdzie są te moje niepokoje, zmartwienia? Co to jest, co mnie tak trapi? Jak to nazwać? Czy umiem to zlokalizować? Czy ja w ogóle wiem, co się we mnie dzieje? Czyli um, czy mam jakąś refleksję nad swoim życiem, nad swoją codziennością, czy po prostu przychodzę tak, no dobra, jakoś to będzie, dobra, oby do wieczora, oby do piątku, oby do wakacji, oby do wyjazdu. Jeśli tak, to uciekam od siebie, uciekam od swojego serca, od swojego wnętrza, wnętrza. A jeśli będę uciekać od siebie, to w pewnym momencie po prostu wezmę ze sobą rozwód. Mówiąc takim językiem tutaj trochę cywilnoprawnym, kiedy rozpada się w takim znaczeniu cywilnoprawnym małżeństwo, można też ze sobą wziąć rozwód, czyli całkowicie odejść od siebie samego, przestać w ogóle skupiać się na sobie, oczywiście w takim dobrym znaczeniu, nie, nie chcę tutaj, żeby to zabrzmiało jak jakiś egoizm, czyli takie, taka zdrowa miłość samego siebie, żeby siebie poznać i jakoś świadomie przeżywać swoją rzeczywistość, żeby też lepiej budować relacje, żeby się, żeby było więcej radości w, w życiu. No sa, sama nieraz nie przyjdzie, <laughs> sama nie przyjdzie. Czasami trzeba pomóc tej radości ją wydobyć, bo, bo to jest owoc Ducha Świętego, więc on jest możliwy tylko w moim życiu, jeśli dam się poprowadzić Duchowi Świętemu, jeśli przyjmę Jezusa jako mojego Pana i Zbawiciela i wyznam to, że On rzeczywiście jest moim Panem i Zbawcą, Zbawcą i chcę za Nim pójść, chcę Jego słuchać, słuchać Jego słowa, tego, co On do mnie mówi, starać się wypełniać w moim życiu, to wtedy będzie to droga do tej radości, której nie może mi dać ten świat, tak jak ten świat nie może mi dać pokoju. Pokój może mi dać tylko Chrystus zmartwychwstały, czyli ten, który umarł, Cierpiał mękę, umarł i zmartwychwstał. Zobaczcie, to jest droga do radości, czyli to jest droga paschalna. To nie jest jakaś taka wesołkowatość z natury, tylko to jest przejście z Jezusem przez te tajemnice trudne w moim życiu też. Czy jakieś cierpienie, czy jakaś strata, czy jakaś niemoc, czy jakieś wątpliwości, niezrozumienie, lęki. I to nie jest tak, że Jezus nam to zabierze, żeby nam to anulować, żeby po prostu było miło, super, przyjemnie i w ogóle ekstra. Tylko pomaga nam Duch Święty przejść przez te wszystkie trudne tajemnice bolesne w moim życiu, żeby wydobyć z tego światło, żeby mnie doprowadzić do chwały, do, do, do radości już tutaj na ziemi, bo tu już jest obecne Królestwo Boże pośród nas. To się nie musi dopiero zadziać po drugiej stronie, ale może już tutaj. No taki długi wstęp do tej niedzieli Dobrego Pasterza, ale też w związku z czasem wielkanocnym przeżywania tej radości paschalnej. Ale dzisiaj w związku z tym, że jest piękne, piękna Ewangelia, którą bardzo kocham, w ogóle obraz Jezusa Dobrego Pasterza jest mi bardzo bliski, bo, bo czuję się właśnie tą owieczką, często gdzieś tam właśnie wychodzącą sobie na swoje, na swoje, na swoje ścieżki, <clears throat> błądzącą, raniącą się przez swoje słabości, grzech, jakieś tam nieposłuszeństwo Bogu, a Jezus po mnie idzie, bierze mnie na swoje ramiona, nieraz się sam rani, żeby mnie z tych krzaków cierniowych wyciągnąć i, i, i do siebie mnie bierze na swoje ręce i, i mnie prowadzi z powrotem do kościoła, do owczarni przez sakrament pokuty i pojednania i, i zachęca mnie, żeby trwać w Jego miłości, w sakramentach, w Komunii Świętej. Jezus, dobry pasterz. I mam tutaj jeden cytat, na którym chciałabym się skupić i, i jakoś właśnie do niego taką refleksję podjąć. Jest to tłumaczenie, nowy przekład dynamiczny Pisma Świętego. No, niektórzy mają duże zastrzeżenia, ale ja sobie staram czytać i Biblię Tysiąclecia, i to, żeby, żeby po prostu mieć porównanie i dużo więcej zrozumienia dostaję dzięki temu właśnie, jak, jak brzmi to, to słowo. Dziesiąty rozdział Ewangelii Jana, siedemnasty werset. Z powodu tego, że Ojciec mnie miłuje, nie waham się dobrowolnie zrezygnować z tego życia, by zatrzymać wieczne. Krótkie, proste, zwięzłe zdanie i konkretne, bardzo konkretnie. To słowo mi tłumaczy, dlaczego Jezus był w stanie e, był gotów na taką miłość? Dlaczego Jezus zdobył się na takie coś dla ludzkości, dla mnie? Że oddał z, mi- z miłości swoje życie, żeby mnie zbawić. Że w ogóle, no, nie tylko na krzyżu, ale wcześniej cały czas narażał się wielu ludziom, którzy źle rozumieli e, wiarę, religię. Czyli e, tym, którzy skupiali się na przestrzeganiu prawa i przepisów i myśleli, że to ich zbawi, że to ich doprowadzi do wieczności. A Jezus cały czas pokazywał, że liczy się miłość, że liczy się człowiek, że żeby być prawdziwie uczniem Chrystusa, trzeba przebaczać tym, którzy są moimi wrogami, którzy mnie nie lubią, którzy mnie prześladują, którzy mnie oczerniają, osądzają, którzy mnie ranią, którzy zadają mi zło. Jezus przyjął całe zło na siebie, grzech innych ludzi przyjął na siebie, nie krzyczał, nie domagał się sprawiedliwości, nie... Coś mi tam spadło. Nie uderzał ręką w stół, mówiąc dosyć tego, ale mówił o nadstawianiu drugiego policzka. Mówił o miłości nieprzyjaciół. Mówił, yy, módlcie się za tych, którzy was prześladują. Co to w ogóle jest za słowo? Co to, to, co to w ogóle jest za nauka? Jak ciężko to przyjąć, jak ciężko to zrozumieć, jak ciężko tym żyć. Yy, często sobie myślę o tym, yy, kiedy przyjdzie jakaś taka duża próba mojej wiary, kiedy będzie cierpienie, prześladowanie, kiedy za wiarę w Jezusa Chrystusa będzie, będzie moje życie zagrożone, jeśli będę tą wiarę wyznawać otwarcie, moje życie będzie zagrożone, czy ja ostoję się, to znaczy, czy wytrwam, przetrwam tą próbę, czy nie zaprę się Jezusa. I, i to słowo mi mówi dzisiaj, że tylko miłość, bo z powodu tego, że Ojciec mnie miłuje, mówi Jezus, nie waham się dobrowolnie zrezygnować z tego, by otrzymać wieczne. Czyli tylko poznanie Bożej miłości, miłości Ojca jest w stanie y, mnie przeprowadzić przez największe próby i cierpienie i trudy, które mnie spotkają. Tylko miłość to nie jest jakieś takie, dobra, to ja sobie dzisiaj postanowię, że będę mocna, że jak przyjdzie prześladowanie, przyjdzie cierpienie, przyjdą trudności, przyjdzie dać świadectwo o Jezusie, dam radę, bo sobie to dzisiaj postanawiam. Nie, ja dzisiaj wiem, że ja nie dam rady. Ja po prostu to wiem, bo, yy, no bo To jest naturalne, że każdy się boi cierpieć, każdy się boi stracić kogoś bliskiego, każdy się boi widzieć zło, widzieć okrucieństwo, widzieć ludzki dramat. To jest normalne. Ja też się tego boję. I też mam świadomość swojej słabości, że jeśli nie łaska Boża, łaska Chrystusa, właśnie ta miłość Ojca, jeśli ja teraz w czasie pocieszenia i pokoju nie będę poznawać Ojca, takiego, którego mi objawia Jezus, to nie ostoję się wtedy, kiedy przyjdzie próba i doświadczenie. Że tylko miłość Ojca przeprowadzi mnie do dawania świadectwa o Nim, kiedy nie będzie łatwo. To jest chrześcijaństwo. Przyjmować na siebie zło dobrowolnie. Rezygnować, e, rezygnować z siebie, swoich przywilejów, z ratowania swojego życia za wszelką cenę, tego życia doczesnego. Jak trudno jest nam rezygnować z tego życia doczesnego dla, dla wieczności, bo jesteśmy tak mocno ludźmi cielesnymi po prostu, tak, tak, tak mocno zanurzeni w tej doczesności. Tak. I dlatego jak ostatnio czytaliśmy też odnośnie mowy eucharystycznej, że wielu odchodziło, bo mówiło, trudna jest ta mowa, któż jej może słuchać. Tak chcę wyznać razem z świętym Piotrem, Panie, do kogóż pójdziemy, jeśli, po, po tym jak się Jezus zapytał, czy i wy chcecie odejść? Panie, do kogóż pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego. Właśnie. Dały się już nam poznać, że Ty masz słowa życia, że to jest życie. Właśnie to jest ten paradoks, to są ci błogosławieni, to znaczy szczęśliwi, że po ludzku po prostu jakiś dramat, ale jeśli to przeżywasz z miłości do Boga i ludzi i dajesz się po prostu potraktować źle, ale nie odpłacasz tym samym, tylko przebaczasz, tylko y, modlisz się za swoich prześladowców, to jest po prostu cud, większy niż wskrzeszenie umarłego. Więc życzę Ci i sobie takiego poznania miłości Ojca, która pozwoli nam nie zawahać się przed przyjmowaniem na siebie zła, przed traceniem tego życia. Bo ziarno tylko kiedy wpada w ziemię i obumiera, przynosi plon obfity. Amen. Duchu Święty, proszę Cię, prowadź nas do takiego poznania Ojca i Jego miłości, która nas poprowadzi tam, gdzie nie jesteśmy nawet sobie w stanie wyobrazić, że możemy zajść. W miłości, jak Chrystus. Amen.